A czy masz czasami taki moment, jak prowadzisz program i patrzysz na te piękne, wirujące dziewczyny, tancerki, że sobie myślisz, kurczę, też bym chciała powrócić na ten parkiet właśnie w roli tancerki?
Słuchaj, czasem mam taką myśl, że chciałabym powrócić na parkiet, ale taki, wiesz, zawodowy, taneczny, na takie wielkie światowe wydarzenia i tam zatańczyć. No ale wtedy myślę sobie, gdzie ty, stara babo, z kontuzją się pchasz? <laughs> Więc nie, bardzo szybko ta myśl, wiesz, tutaj mi ulatuje. Natomiast z takim ogromnym rozrzewnieniem patrzę jeszcze na te takie profesjonalne zawody, to jest piękne. Ale słuchaj, nie mogę sobie odpuścić i w październiku lecę na jeden z najpiękniejszych turniejów na świecie do Londynu i nie mogę się doczekać.
Właśnie, powiedz mi proszę, jak ty na przykład zapatrujesz się na ten upływający czas, bo wiemy, że kobiety czasami mają z tym problem.
Gorzej. <laughs> Leci jak szalony. To jest po prostu niemożliwe, w jakim tempie ten czas przelatuje. Ja pamiętam swój stres związany i mam wrażenie, że to było przed chwilą, z prowadzeniem mojego pierwszego Tańca z Gwiazdami, a to już było w poprzedniej edycji, więc zaraz będzie rok, bo mamy jedną edycję w roku. Więc było to ponad rok temu, a mam wrażenie, jakby to było tydzień temu. Nie mogę uwierzyć, jak odprowadzam swoje dziecko do przedszkola, które mam wrażenie, że dosłownie przed chwilą urodziłam. Więc no, ten czas mógłby troszkę zwolnić.